Halo, halo! Dzień dobry o poranku, to znaczy o moim poranku oczywiście, no bo u Was to już tam jakaś druga chyba jest, znaczy coś tam koło tego. No i słuchajcie, moi kochani, więc oczywiście mm, dzisiaj będziemy robić następny tapping, już trzeci, trzeci tapping pod palmami. No i proces dochodzenia do tego, na co ma być ten tapping, jest bardzo zawsze ciekawy. No i ja już się sama aż mm, dziwię i ciekawię, jak to będzie i o czym to ja w ogóle będę mówić, bo ja też nie wiem tego przecież od początku. Także mm, dzisiejszy tapping będzie o lękach, ponieważ dostałam takie otóż propozycje na dzisiejszy tapping. Po pierwsze, ktoś tam napisał, że może by tak coś zrobić z toksycznymi ludźmi. Po drugie, ktoś napisał, że może by usunąć lęki dotyczące bliskości i zbliżenia się z drugą osobą. Po trzecie, wysłuchałam takiej astrologicznej prognozy, no i przypomniało mi się, że rzeczywiście pełnia w wadze, no to waga to relacje. No ale ponieważ waga to relacje, a ta pełnia w wadze jest w kwadraturze do Plutona, no więc tu właśnie tematycznie pan za mną sprząta, <laughs> więc właśnie sprzątanie, tak, czyli wyciąganie starych brudów spod dywanu, krótko mówiąc. Co prawda to już e, właściwie święta, no i sprzątanie to chyba trzeba było wcześniej robić, ale akurat astrologicznie to idealny czas jest dzisiaj też. Plus jeszcze ktoś tam e, napisał, że lęki przecież przed wojną są. Tak, przed wojną, no i dużo ludzi boi się tego, że jest wojna, czy że będzie wojna, czy że w Polsce będzie wojna i tak dalej. No i słuchajcie, więc to wszystko razem przypomniało mi, że moja mama była osobą bardzo zalęknioną. Moja mama zmarła w zeszłym roku, jak wiecie zapewne. I prawdę mówiąc, no to oczekiwałam, czy chciałam, czy miałam nadzieję, że te lęki już jakby, czy jej lęki ze mnie zejdą. No ale to takie proste nie jest, bo lęki są dawno zaprogramowane w podświadomości. No i te lęki cały czas dają o sobie jakiś tam znać. A ponieważ ja z lękami pracowałam już długo, właściwie to całe życie, no bo jeżeli ktoś ma, mielibyście mamę, która o was się boi cały czas na okrągło i w kółko wam, że tak powiem, projektuje i wmawia, że nie chodź tam, bo cię zabiją, zgwałcą albo nie wiadomo co ci zrobią, w ogóle życie niebezpieczne jest i w ogóle lepiej siedzieć cicho i się nie odzywać. No i w ogóle to życie jest przerażające, no to coś byście musieli z tymi lękami zrobić, nie? No bo inaczej się żyć nie da po prostu. W związku z powyższym ja z tymi lękami, z tymi, z różnymi w ogóle lękami pracuję oczywiście od lat.
No i doszłam do takiego wniosku, że jeżeli na przykład masz bardzo duże lęki, czyli takie, które trudno jest zamienić na coś pozytywnego, no bo jeżeli obok Polski toczy się wojna i no wszystko, tak, tym promieniuje, czyli o, mówi się o tym w telewizorze, na Facebooku się o tym komentuje, wychodzicie na ulicę, widzicie y, flagi ukraińskie, widzicie Ukraińców w ogóle, tak, y, imigrantów, y, uchodźców, et cetera, no to jakby to jest takie presjonujące, trudno od tego uciec, nie? W związku z powyższym ciężko by było, tak sądzę, zamienić lęki na coś takiego, że ach, będzie dobrze, nie przejmujmy się, wszystko będzie super fajnie. Dlaczego by było ciężko to zrobić? No ponieważ podświadomość to jest taka bestyjka, <laughs> że ona tak łatwo się nie daje przekabacić. I najczęściej potrzeba trochę czasu, trochę pracy i tak dalej. No więc co tu zrobić, słuchajcie, żeby, żeby tą podświadomość jednak przekonać, że nie trzeba się bać. No i teraz w zależności od tego, czego tam się boisz, no to sobie będziemy, dzisiaj można będzie wybrać dowolny z tych lęków do przerobienia, ale moja propozycja na dzisiaj jest zupełnie inna niż standardowo uzdrowicielska. <laughs> A wymyśliłam to, słuchajcie, dzięki jednej z, z dziewczyn, która napisała pod którymś tam moim zdjęciem taki komentarz, czy ja to się nie obawiam, że jak wstawiam takie ładne fotki z takich pięknych miejsc, to czy ja się nie obawiam, że ktoś będzie na przykład zazdrosny. No i ja tak, wiecie, zastanowiłam się, bo ja się zastanawiam nad tym, co ludzie piszą i staram się odruchowo nie reagować. No więc zastanowiłam się i myślę sobie tak, że no rzeczywiście się zastanawiałam nad tym, czy przypadkiem ktoś nie byłby zazdrosny, bo ja na przykład jestem w takim pięknym miejscu i mam takie super wakacje i tak dalej. No i zaczęłam sobie w głowie z tą osobą dyskutować, no że przecież, no dlaczego sama sobie tak nie zrobisz? A poza tym przecież tu wcale nie jest tak pięknie, to znaczy jest pięknie, ale na przykład jest, jest kilka różnych takich niefajnych rzeczy, no na przykład taka, że jest strasznie mocne słońce i tak naprawdę to nie możesz wyjść, to znaczy możesz, no ale się poparzysz, tak, ale nie możesz się opalać na przykład od godziny tam jedenastej, na przykład do piętnastej, no bo zaraz będziesz wyglądać jak czerwony rak albo krab. No i to nie jest fajne, bo potem trzeba unikać słońca i trzeba przemykać od cienia do cienia i tak dalej. Albo na przykład nie możesz tam wyjść na spacer wieczorem nad morze, bo tak wieje, że głowę chce urwać, nie? No i tak dalej, i tak dalej. I zaczęłam sobie tak z nią dyskutować i pomyślałam sobie, że tak, Aha, no czyli są jakieś, jakieś takie nieprzyjemne sytuacje, czy nieprzyjemne rzeczy, których ja bym chciała uniknąć. Pan do mnie macha, muszę mu pomachać. Hello. Hola. <laughs> Chyba chcą wam powiedzieć cześć. <laughs> No i słuchajcie, więc są różne takie rzeczy, które na przykład będąc w Polsce, to takich w ogóle lęków nie wymyślisz, nie? Jakie na przykład można mieć tu. No i to jest fajne, ponieważ ja mogę w zasadzie coś takiego dla Was tutaj przygotować czy powiedzieć Wam, bo jeżeli Twoja podświadomość lubi się bać z jakiegoś powodu, no to oczywiście mm, łatwiej będzie, żeby ona się bała czegoś innego, niż żeby się w ogóle nie bała. I dlatego wymyśliłam, że na przykład jeżeli boisz się wojny, czy ty może niekoniecznie, ale twoja podświadomość, tak? Czyli się stresujesz na to, że ktoś coś mówi o wojnie i tak dalej, to możesz zamienić lęk o wojnie na przykład na lęk o to, że będziesz miała daleko do stołówki. I że trzeba będzie biegać, kilometry robić, żeby na przykład dojść do stołówki. Albo że nie będziesz mogła na przykład wychodzić w godzinach południowych, no bo będzie słońce i musisz siedzieć w pokoju. Albo na przykład będziesz mogła sobie, czy mógł sobie zamienić taki lęk na przykład na to, że jak pójdziesz do stołówki, to się okaże, że nie ma nic dobrego do jedzenia, bo wszystko jest niedogotowane, bo oni tu nie potrafią gotować na przykład, tak? <laughs> No i tak dalej. No więc tego typu, tego typu zabieg psychologiczny możemy sobie zastosować w związku do nas- z naszymi lękami w naszej podświadomości. No i nie wiem, czy Wam się to podoba, czy nie. Jak Wam się podoba, to napiszcie mi komentarz. Jak Wam się nie podoba, to też napiszcie, że <laughs> ten komentarz, ale ponieważ przyszło mi to do głowy, to postanowiłam to zrobić, bo jeszcze chyba nikt czegoś takiego nie zrobił. A wydaje mi się, że to jest sympatyczne, a przynajmniej można stwierdzić, czy może to jest godne w ogóle zastanowienia, tak, czy może coś takiego zafunkcjonować. Tym bardziej, że jeżeli na przykład moje dziecko mi tutaj płacze, że mu skóra schodzi na przykład z pleców, i ja do niego mówię taki tekst: słuchaj, ja to tobie życzę, żebyś miał tylko takie problemy w życiu, ok? Więc wam również życzę, żebyście mieli tylko takie problemy w życiu, jakie ja mam tutaj w tym momencie, czyli że za daleko do stołówki albo że coś tam niedogotowane i tak dalej. Ja tu mogę w zasadzie jeść tylko owsiankę, bo cała reszta to jest taka mało zjadliwa dla mnie. <laughs> Nie wiem, oni jakoś nie przyprawiają niczego, no. No ale przecież nie będę do Was narzekać na tutejszą kuchnię, tylko wykorzystamy to po prostu w tappingu, dobra? Także słuchajcie, zrobimy tak. Wybierz sobie jakiś swój lęk, który cię męczy i który jest trudny do usunięcia. Tak? Czyli twoja podświadomość się tego lęku trzyma mocno. I to będzie taki lęk, który my zamienimy po prostu na inny. Bo jeżeli podświadomość się uczepiła, że się musi koniecznie czegoś bać, to niech się boi czegoś zupełnie innego, a nie tego czegoś na, tak naprawdę negatywnego, dobra? I ja Wam poddam tutaj kilka różnych takich abstrakcyjnych z punktu widzenia bycia w Polsce propozycji. No i sobie wybierzecie któryś z tych lęków, no i możecie się zacząć bać, że na przykład na wakacjach jak pojedziecie, to nie będzie waszego ulubionego dania na stołówce. No i już. Także mm, myślę, że możemy zacząć. Oryginalny, pisze Adriano, trochę nomen omen egzotyczny. No właśnie, no właśnie. A ja lubię, słuchajcie, być oryginalna, jak wiecie na pewno, więc um, <laughs> i robić rzeczy, których nikt przede mną nie zrobił. <laughs> Okej. No dobra, to usiądź wygodnie. Weź sobie jeden głęboki wdech i wydech. Otwieram tapping. I powiedz teraz tak. Biorę teraz całkowitą odpowiedzialność za wszystkie lęki, które produkuje moja podświadomość. I pomyśl sobie o jakimś lęku, który masz i pomyśl sobie, na ile go masz. W skali od zera do dziesięciu oczywiście. No i jak już wiesz, to lecimy. Czyli tu. I mówimy tak. Pomimo tego, że mam w swojej podświadomości taki lęk, no i powiedz, jaki masz lęk, to jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie. I druga ręka. Pomimo tego, że ten lęk, i powiedz, jak on brzmi, nie chcę puścić, ciągle do mnie wraca. Nawet jeśli go usuwam, to on i tak wraca. To jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie. I pomimo tego, że tak naprawdę nie umiem sobie z nim poradzić, to jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie.
Rozumiem, że moja podświadomość boi się z jakiegoś powodu. Ten powód może być zewnętrzny oczywiście, czyli może istnieć takie zagrożenie, ale nawet jeśli istnieje zewnętrzne zagrożenie, czy realna możliwość, żeby to coś, czego się boję, wystąpiło, to po pierwsze, wcale to nie musi wystąpić, czyli to nie jest pewne, że to rzeczywiście się wydarzy. Po drugie, jeśli nie mam na to wpływu, to po co się tym stresować i przejmować? A być może moja podświadomość boi się tego, ponieważ już coś podobnego, podobne wydarzenie miało miejsce w moim rodzie, czyli ktoś już tego doświadczył i dlatego ja teraz boję się tego, że to właśnie wystąpi. A więc teraz postanawiam uwolnić ten lęk. I postanawiam dać mojej podświadomości taki zamiennik, że jeśli boi się na przykład wojny, to może zacząć się bać czegoś zupełnie innego. Na przykład tego, że zepsuje się automat do Coca-Coli albo do kawy i nie będzie można się napić swojego ulubionego napoju wtedy, kiedy ma się na to ochotę. No i zrób teraz taki myk, czyli taki fu, taką zamianę. I powiedz, zamieniam teraz mój lęk o na przykład wojnie albo o to, co się tam boisz, powiedz, na lęk przed tym, że... No i wymyśl coś abstrakcyjnego. No na przykład o to, że fasolka będzie niedogotowana. Co przy okazji tutaj jest normą. <laughs> I życzę sobie mieć w swoim życiu tylko takie problemy, jakie można mieć na fajnych wakacjach. Że na przykład za mocno wieje i nie można spacerować. Albo że jest za ciepło i nie można codziennie opalać się całymi dniami. Albo że są za duże fale w oceanie i nie można się kąpać wtedy, kiedy się chce. Tylko o określonych porach. Zdaję sobie sprawę z tego, że to, na co zwracam uwagę, ma tendencję do realizowania się w moim życiu. A więc rozumiem, że jeżeli będę koncentrować się na tego typu abstrakcyjnych lękach, zresztą oczywiście niegroźnych, to prędzej one wystąpią w moim życiu niż to, o czym w ogóle kompletnie nie myślę. Uświadamiam sobie też, że moje myśli należą do mnie i tylko do mnie. I że to ja decyduję, świadomie lub nie, o czym myślę. A więc nawet jeśli świat zewnętrzny pcha mnie do tego, żebym myślała o konkretnych sprawach, o takich, o których ja nie chcę myśleć, ale jednak czuję się pod presją, żeby o tym właśnie myśleć, to jednak ostatecznie, finalnie to ja decyduję o tym, jakie myśli pojawiają się w mojej głowie. Nawet jeśli dzieje się to nieświadomie. A więc teraz postanawiam, że jeżeli już muszę się koniecznie czegoś bać, to niech to będzie lęk, że na przykład nie ma cytryny, tylko są same limonki. I one są strasznie kwaśne. A ja przecież wolałabym cytrynę, no.
Oczywiście najlepiej byłoby nie bać się wcale. Ale jeśli moja podświadomość na razie nie potrafi tego zrobić i koniecznie musi się czegoś obawiać, to niech to będą takie fajne, abstrakcyjne lęki, wakacyjne, które moja podświadomość będzie sobie mogła kultywować i się nimi zajmować. A więc z każdą chwilą, z każdą godziną i z każdym dniem koncentruję się coraz bardziej na wszystkich fajnych, sympatycznych, miłych i przeuroczych lękach. Na przykład, że pani mi tutaj jedzie z bułkami i szumi <laughs> wózkiem. Na każdym poziomie ciała, umysłu i ducha. Tada! I tak się stało i tak jest. I tak się stało i tak jest. I tak się stało i tak jest. No i pomyśl sobie teraz w skali od zera do dziesięciu, na ile masz ten pierwotny lęk, który miałaś przed tappingiem. No i oczywiście napisz mi to w komentarzu. Zamykam tapping. O, słuchajcie, dzisiejszy tapping to w ogóle jakiś tutaj straszny chaos dookoła był. Ciągle ktoś coś przechodził, machał, albo coś chciał, albo szurał, albo zamiatał i tak dalej. Ja nie wiem, o co chodzi, ale to chyba przez to, że te lęki. Albo może, że trochę później dzisiaj wyszłam i już tu łażą wszędzie. Więc może wybierzemy jakąś inną miejscówkę następnym razem. <laughs> No i słuchajcie, zrobimy tak, ponieważ oczywiście nadal czekam na wasze, na wasze propozycje tappingów, natomiast ponieważ jutro gdzieś tam jedziemy zwiedzać coś, więc nie wiem, czy będę w stanie, czy będzie w ogóle taki czas wolny na przykład i taka możliwość, żebym gdzieś tam sobie usiadła na spokojnie i znalazła miejscówkę, bo miejscówka do nagrywania tappingów to nie jest łatwa sprawa, żeby znaleźć, żeby było cicho, w cieniu i tak dalej. I żeby mnie było słychać, nie było innych hałasów, et cetera. W związku z powyższym nie umawiam się z wami na sztywno, bo nie wiem, jeżeli mi się uda, to jutro coś tam nagram. Ale jeżeli nie, no to, no to najwyżej zobaczymy, czy się w poniedziałek uda. W każdym bądź razie, kochani, jakkolwiek zamierzacie spędzić dzisiejszy, jutrzejszy dzień, dzisiejszy do końca, jutrzejszy cały, no to oczywiście życzę Wam, moi drodzy, wszystkiego najlepszego, żeby Wam się pospełniały różne jakieś abstrakcyjne lęki, na przykład o to, że <laughs> Że Wam majonez wyjdzie od, ociupinkę tak tyci, tyci troszeczkę na przykład za kwaśny albo za słodki, no. <laughs> No i w ogóle to wesołych świąt oczywiście, jeśli ktoś obchodzi tradycyjnie, a jeśli nie, no to oczywiście wesołego czasu takiego, jaki uważacie, że będzie dla Was najlepszy. Także, o, widzę, że komuś tutaj Joasi się z dziewięciu na pięć y, mm, zrobiło. No i super, no i super. No to już coś to jest, to już cztery punkty w dół. Także pamiętajcie o tym, że się trzeba odstresowywać, bo mm, wysoki poziom kortyzolu, czyli stresu i adrenaliny to dobry dla zdrowia oczywiście nie jest, także relaksujcie się najlepiej jak to potraficie zrobić. No i buziaczki do następnego razu i czekam oczywiście na Wasze propozycje. <laughs> Pa!